Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jak możecie słyszeć po moim głosie, nie jestem całkowicie zdrowa. Niestety dopadło mnie przeziębienie, ale nie chcę Was zostawiać bez filmiku, bo już dzisiaj się czuję w miarę okej. Także mam nadzieję, że Wam to nie <laughs> będzie przeszkadzać, mimo to obejrzycie z chęcią. Moi drodzy, uwaga, ostatni odcinek dziesięciu wampirzątek. Doszliśmy do tego momentu. Charlie właśnie wrócił ze szkoły, jak widzicie, z szóstkowym uczniem, także e, czekajcie, gdzie? A, tu jest torcik. Dobra, schował się. Także e, wyciągam tort. E, nie gotuj, tylko dodaj świeczki urodzinowe. I obchodzimy urodziny i zrobimy przyjęcie. Zapraszamy całą rodzinkę. Jak widzicie, nie, tu nie wyprowadziłam Ethana, ponieważ tam już nie było miejsca w tym domku, bo tylko osiem simów może być, ale stwierdziłam, że już go zostawię z racji tego, że wiecie, i zmuchnie świeczki. Z racji tego właśnie, że wiecie, no to jest już przedostatnie dziecko, a co będziemy się tu męczyć, skoro i tak, wiecie, może on tu zostać. Dobra, jakaś losowa cecha, co to będzie? Niechlujny, no bywa. <laughs> Dobrze. O wow, ale jestem podekscytowana, także tak, czekajcie, zrobimy sobie może em, telefon. Zaplanuj wydarzenie towarzyskie. Mam nadzieję, że możemy dzisiaj. Jak nie, to będziemy wszystkich osobno prosić. I oby wiecie, no przyszli. Dobra, to niech leci. Ja bym chciała, żebyś napełniła fontannę czekoladą. Zróbmy to, moja droga.
Reginue.
Ym, idzie? Idzie. Dobra, czekajcie. Ja bym chciała, żeby to było hmm, przyjęcie domowe, co? Gospodarzem. No będziesz ty oczywiście, Alice. I tak, no gości, to zapraszamy. Yy... Czekajcie, gdzie jest rodzina? Tu? Nie, przyjaciela. Yy, to tak, Rebeka, Katrina, Jasper, Elena, Klaus, Elijah, Hope. Yy, Stefan. To już są wszyscy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, no chłopacy przecież też to. Jak kliknę na nich, żeby im było miło. Yy, Mikso, a dobra, weźmy sobie kogoś, a co? I oczywiście w naszym domku. Okej, już się zaczyna. Tylko chyba nie możemy sobie wybrać stroi. Ja bym chciała bardzo, żebyś ty sobie, wiesz co, wzięła ten, e, ten W O W, ponieważ to jest <laughs> ostatni odcinek, to wiecie. E, warto, żeby tutaj włączymy sobie oczywiście Może jakąś muzyczkę? Lekka muzyka, ale sobie ściszymy. Yy, zmień głośność na niska. Dobra. Yy, czekaj, czekaj, przyjęcie domowe. To schowamy. Yy, czy możesz sobie... Weź sobie truskawkę w czekoladzie, a co? Co się tu będziesz przejmować wszystkim? Weź sobie truskaweczkę, weź. Moja droga, kto jak to, ale ty zauważyłaś, ty zasłużyłaś, ponieważ jesteś matką dziesięciorga, jak to się odmienia? Wampirzątek. To nie była łatwa przeprawa, ale czy nie było warto? <laughs> Ojejcie, wszystkie dzieciaczki tu są, jak miło je zobaczyć. Zdobyte odczucie, możecie sobie porozmawiać. Przy... Aha, bo wy się nie znacie w ogóle. E, śmiesznie, no ale co? Tak wyszło. Ogólnie sobie, no wiecie, zobaczymy tutaj kurtu, kurtuazyjne powitanie. I tak, zobaczymy sobie, wiecie, nasze dzieciaczki. Kto tam według mnie... Z... Matka, gdzie zostawiłam taki strój? Jeju. Trudno, okej. Jak ci się podoba? Więc tak, tutaj mamy Klausa. Klaus to jest najbardziej chyba wyróżniający się sim, jakiej tutaj mieliśmy okazję zobaczyć w tej serii. Zdecydowanie jest inny, wyjątkowy, wyróżnia się, bardzo fajnie, cieszę się, super. Wiecie, taki niestandardowy, że tak powiem. I to jest super, świetnie, bardzo się cieszę. Okej, tutaj mamy drineczki, wszyscy są pełnoletni, to mogą. E, tutaj mamy Elijah, czyli u pierwszego bodajże e, naszego e, synka. Także on też jest nawet przystojny. Tutaj mamy kogo? Jasper. Jasper to jest przystojniak. Jasper to jest przystojniak, bardzo fajny, bo wiecie, niektóre Sims to jest pewnie zostawię i będziemy sobie gdzieś tam e, pogrywać. Albo gdzieś się przejawią po prostu w trakcie innych rozgrywek. Tak, Hope e, bardzo mi się podoba. W sensie oczy, w ogóle ten fryz pasuje do niej i naprawdę prześliczna simka.
Orba Quest. Moisa Vene.
Zresztą nasze bliźniaczki też są na swój sposób oczywiście wyjątkowe, nie? No i Stefan to jest chyba mój ulubieniec, moi drodzy. Nie wiem, co coś mnie, coś co po prostu przyciąga i na pewno Stefana gdzieś tam wykorzystam, ponieważ no, yy, no świetny jest po prostu. Kogo my tu mamy? Elijah. Czy ktoś gdzieś jeszcze jest? Nie wiem, do góry na przykład? Nie. Dobra. Czyli to są wszystkie nasze simy. Ja bym chciała bardzo zrobić zdjęcie z wszystkimi, ale wiem, że tak się nie da niestety. Zapytaj o jedzenie. No, także Udało się nam to wszystko zrobić. I tak, weź podaj jedzenie, weź podaj może kiełbaskę z papryczką. No a także jak widzicie, <laughs> mamy troszkę tych dzieciaczków i cieszę się, że udało mi się ukończyć to wyzwanie, bo jak wiecie, no parę lat temu, albo nie wiecie, parę lat temu próbowałam zrobić wyzwanie stu dzieci, stu, stu dzieci po prostu, ale się poddałam, też miałam później przestałam już nagrywać i jakoś tak powiem wam, że nie miałabym chyba cierpliwości, żeby w tym momencie y, nagrywać. Chciałam, powiem wam, ich... Y, o matko, jak ja mogłam... A nie, przecież Katri, Katri, Katerina to jest nasza pierwsza, jak ja mogłam zapomnieć. No, śliczna jest. Kto włoski daje mi takiego pazura, nie? Gdzieś tu jeszcze mucha lata koło mnie. Yy, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Także yy, zawołaj, moja droga, na posiłek. Wiem, że nie wszyscy dostaną, no niestety. Ktoś będzie się musiał obejść yy, smakiem. O proszę, kto nas tu odwiedził? Wladil... Da Wladila? Tak? Ty miałeś tak na imię? Kurde. O, nasza druga bliźniaczka, Elena. Pokaż ty się, moja droga. Siemka. Jak tam życie ci mija? Nie, chyba dobrze. Wszyscy tutaj się mają. Okej, dobrze. Nie, proszę sobie siąść ładnie. Ej, a ty sobie może drineczka zamówisz, co? Zamów sobie drinka. W ogóle dziwne jest to, że musimy płacić, jak zamawiamy sobie baristę do domu. Eee, specjal, który poleca Jasmine Dara, próbujemy. Że musimy, wiecie, w ogóle płacić komuś, jak już tak wynajmujemy jego usługi. To jest bez sensu trochę, nie? Tak trochę bardzo nawet bym powiedziała. Widzę, że wszyscy lubią tu siedzieć, a nie tu. Okej. No to zostawiam tak ładnie stoły, ale dobra, jak tak chcecie, to ja wam przecież nie będę tutaj zabraniać. No, także jak widzicie, ma jeszcze taki strój, można powiedzieć, trochę wampirzowy. Także udało nam się, zajęło to nam dwadzieścia dwa odcinki. Także no trochę było tej przygody, ale fajnie mi się grało, bo chciałam yy, zrobić to wyzwanie i też mam w planach kolejne wyzwanie związane z dziećmi, którym jestem bardzo podekscytowana, ale wiem, że na razie na pewno zrobię sobie chwilę przerwy, jeśli chodzi o wyzwanie z dziećmi, ponieważ mam dość mało dzieci. Tyle wam powiem. No i wiecie, i nowa seria też będzie niedługo i będzie związana ze zwierzątkami. Tak myślę, że to będzie to i bardzo jestem podekscytowana, tylko jeszcze mam dwa w głowie, że tak powiem, wyzwania, które bym chciała poprowadzić. Tylko jeszcze nie wiem dokładnie, na który się zdecydować, ale piszcie koniecznie, czy chcecie właśnie teraz jakąś rozgrywkę ze zwierzątkami, jakąś tam dłuższą, nie? Takie można powiedzieć, takie wyzwanie mini. Piszcie, bo jestem bardzo ciekawa waszych opinii, czy byście chcieli może jakiś już gotowy challenge, co jest, yy, zobaczyć na moim kanale. Z, chę- z chęcią wysłucham, przeczytam wasze opinie. Za ten temat myślicie, może macie, znacie jakiś fajny challenge. Chodź sobie porozmawiać z dzieciaczkami, co? Udziel porady dotyczącej rodziny. Chodź sobie tutaj z Hope porozmawiać, zapytaj o jedzenie.
Eee, opowiedz śmieszną historię. No bawcie się, moi drodzy, baw... Matko, co to oni tak wszyscy przychodzą? Czy oni wiedzą, że tu idziecie są, czy co? Tak, lubisz taniec, niech ci będzie.
Shanawi.
No.
Sonic.
Także już się musimy tutaj rozstać z tą rodzinką. Raczej już nie będzie się pojawiać jakby w całości, tak jak, tak jak mówiłam, niektóre simy może gdzieś tam się będą przeplatać, tylko już pewnie nie będą wampirami.
Bogra.
Bo, no tak jak mówię, no wampiry to jest ciężka rasa tak do grania takiego, nie?
Tribnathenib. Rohare
Tak powiem wam, że naprawdę ciężko, bo wiecie, tylko w nocy można na, tak naprawdę coś załatwiać.
Umu.
No takie... No piszcie w ogóle, jakie wy macie też odczucia odnośnie wampirów, nie? Czy jak macie, to lubicie nimi grać, czy tak raz na jakiś czas nimi gracie, nie? Ja też w sumie chciałam y, pograć tylko dlatego, że też chciałam bardziej poznać, powiem wam, y, te wampiry. W sumie nie udało mi się to aż tak bardzo. <laughs> Ale jakoś powiem wam, że i tak się chociaż trochę obyłam z tą rasą, nie? No bo mamy różne rasy w Simsach, nie zapominajmy o tym, mamy wampira, matko, no mamy wampira, nie mamy jeszcze wilkołaka, także jest ciekawe, kiedy będzie wilkołak. Żeby było fair, no to by musiał być oczywiście. E, także o, już się nam przyjęcie widzę kończy. Już to jest już chyba znak, moi drodzy, żeby zakończyć ten odcinek. Dosyć krótki, ale nie ma sensu przedłużać, taki wiecie, to jest takie po prostu uroczyste już zakończenie tej serii, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Yy, dziękuję, że byliście ze mną od początku tej serii. No, na pewno nie wszyscy, ale jeśli ktoś był od samego początku, od pierwszego odcinka tej serii, także dajcie też znać w komentarzu. Jestem ciekawa, czy ktoś ze mną wytrwał tyle odcinków. I co? Do zobaczenia w następnej serii o, o zwierzaczkach, tylko jeszcze nie wiem których, że tak powiem. Piszcie koniecznie wasze opinie i co? Jeszcze raz ogromnie dziękuję i do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!